Siemaneczko, z tej strony Mariusz. Słuchajcie, myślałem, żeby zacząć nagrywać jakieś vlogi, ee, pokazać swoje gospodarstwo, jak to wygląda w ogóle. Mam nadzieję, że swego czasu spodoba wam się to, co robię. Słuchajcie, mam sobie dość małe gospo, no nie mam jakiegoś dużego gospodarstwa. Mamy tutaj parę krówek, budynek z krówkami, krówki nakarmione z rana, także troszkę słomy jeszcze będę musiał za chwilę podrzucić. Mają trochę, trochę mało jednak. Tu jest, tak jak widzicie, obora, są krowy. E, tu mamy co? Mamy gnojowice, mamy obornik, dwa silosy. Silosy były montowane w zeszłym roku. E, nawet dobra cena była. Mam znajomego, który pracuje w tej całej tam firmie, co, co, co stawiają te silosy, więc koszty nie były jakieś tam mocno duże. Tu mamy oborę, e, rozsiewacz do, do wapna i nawozów. Co tu mamy jeszcze? Renóweczka, sto koni. Taka trochę bieda edition, no ale w sumie nie jest zła. Przyczepę starą. Tą przyczepkę myślę, że za jakiś czas ją będę sprzedawał, ale zobaczymy, trochę odmalowana. Tu mam wzięte na kredyt na, na młodego rolnika, więc tutaj mamy wzięte dwie przyczepy. Jedna jest trzyosiowa, druga jest dwuosiowa, są spięte ze sobą. Ostatnio wywoziliśmy, wywoziliśmy mm, zboża. O! A kto to? Ty. Mój bracki przyjechał. No siema.
No siemanko.
Ty co tu robisz?
A byłem w trasie, na kawkę zajechałem.
Jak kurwa na kawkę zajechałeś?
No na kawkę, no.
Chłopie.
Chyba że coś mo...
Przecież ty kurwa, ty pół Polski dalej ode mnie mieszkasz. Mareczku, co się dzieje?
No, no nic, tak. Przyjechałem sobie troszkę przemyśleć życie na wsi, żeby sobie...
I co ty chcesz? Ale czemu ty chcesz nawieść? Co się, Mareczku, stało?
<clears throat> Nie no wiesz, takie tam...
Przecież ty firmę transportową masz, nie?
No, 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 no właśnie i takie tam pro- problemy mi wyszły i muszę troszkę odpocząć od tego wszystkiego, od tego miejskiego zgiełku, nie?
Co ty gadasz? Serio?
No, no. Nie no, tak wiesz, mówię, przejadę jakiś urlop sobie zrobię z tygodniowy chociaż i
No słuchaj, ja, ja tam przecież mam dwa pokoje wolne, to, to nie ma problemu, stary. Ile będziesz chciał posiedzieć, to sobie posiedzisz, bez żadnego problemu, nie?
no, no także pomogę ci trochę.
Ale ty, ty tak na, na stałe chcesz się przeprowadzić?
Nie no, wiesz, na razie myślałem, żeby, mówię, jakiś tam sobie urlop zrobić, a co wyjdzie w praniu, no to, to się okaże, nie?
Ty, bo słuchaj, bo tak się, tak się fajnie, Marek, składa, że teraz mamy, jutro ja już chcę startować ze żniwami, w sensie siać, e, bo trzeba siać pola.
Może nie.
Pola mam obrobione, tylko tyle, że trzeba, wiesz, posiać to wszystko.
Ty tam za bardzo chyba nie, nie ogarniasz, co? Sprzętów tych nowych.
Wiesz, ciężarówką to bym ci po polach pojeździł, ale tak to traktorem, no coś przód, tył będę umiał jeździć, nie?
<laughs>
Ale wiesz, no nie, nie znam się na tych sprzętach całych.
Słuchaj, no to, to zobacz. Tu, tutaj, tutaj mam, mam duży dość nowy, nowy ciągnik tego Fendta, nie? Ja teraz właśnie czyszczę, rozumiesz, siewnik, bo trzeba go będzie na wieczór ziarkami zasypać i jutro z samego rana będę jechał na pole.
Aha.
Właściwie chcę, chcę sobie to wszystko siać. E, tu tak jak widzisz jest nowy, nowy siewnik i tym siewnikiem będę właśnie to siał.
Mhm.
Tu jest, słuchaj, chodź zobacz, tu jest drugi traktor mam, to może tym drugim traktorem będziesz mi coś pomagał. Tu jest taka stara renówka, to ja myślę, że tu się...
To wiesz, za, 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 za drogiego mi nie dawaj, bo jak uszkodzę coś, to żeby nie było szkód.
Nie, to ja myślę, że w tej... A wsiądź sobie do tej renówki, zobacz.
Dobra, poczekaj.
I jak, fajna?
Gdzie tu masz kluczyk?
No tam masz po prawej stronie, no.
Poczekaj, muszę go odpalić, żeby słyszeć, jak to chodzi, nie? Czy, czy w moim y, manie lepszy jest silnik.
No. <laughs> O, do przodu umiesz jechać?
No, czekaj, do tyłu, gdzie, gdzie jest wajcha do tyłu?
No tam, o, ta druga, no.
Dobra, o, dobra. O kur... O, dobra.
O kurde, panie, prawie mi przyczepę skasowałeś.
Chyba... <laughs> Chyba jeździ, co?
<laughs> Jeździ, Marek. Ty no elegancko.
Nie no.
Dobra, słuchaj, słuchaj.
Naczep... Przyczepę podłączę, będę umiał jechać, bo naczepą jeżdżę, to wiesz.
Chodź idziemy, chodź idziemy do domu, kawę wypijemy, to ja wyłączę nagrywanie i ten, pogadamy sobie o życiu, nie?
O, kurde. A bo ty nagrywasz coś, tak?
Ja nagrywam, chłopie, ja vloga chcę sobie nagrać, wiesz?
A, na YouTube'a.
No. Na YouTube.
A, bo to teraz każdy na te YouTube'y nagrywa, nie?
Chcesz, poz- chcesz pozdrowić ludzi?
A, siemanko, pozdrawiam was. Nie wiem, o co chodzi, bo ja w tych internetach to nie mam czasu siedzieć, ale z chęcią sobie pooglądam coś tam, bo widzę, że coraz więcej ludzi tam w te internety idzie.
No. Dobra. Tak, coraz więcej ludzi nagrywa, kumpli moich też ze wsi nagrywa, więc ja mówię, też zacznę. Dobra, kochani, to ja na razie kończę.
Dobra, to idziemy.
Na razie wyłączam kamerę, bo z bratem muszę sobie pogadać, zobaczymy co i jak. Dobra, kochani, witamy ponownie. Włączyłem kamerę, brat troszkę się stresuje. Spokojnie, Mareczku, będzie wszystko ok. Eee, tak, kawa wypita.
Siemanko, siemanko.
Mamy plan. Marek, e, mamy postawione dwa ciągniki z siewnikami.
No co tam?
Ja wezmę Fendta, bo on tam więcej tej technologii ma, elektroniki i w ogóle. Ty weźmiesz sobie renówkę, zaraz pójdziemy, wrzucimy nasiona, bo też trzeba tam nasion jeszcze do, dorzucić, bo twój jest pusty, mój ma tam częściowo, bo jeszcze wczoraj wieczorem częściowo tam zasypałem, więc jeszcze nasiona dosypiemy. Pojedziemy na pole. Pola mamy, Mareczku, zaraz za budynkami. Tam mamy w dwóch kawałkach łącznie osiemnaście hektarów, tam osiemnaście czterysta w dwóch kawałkach, więc yy, Zacznijmy może razem na jednym polu, ja zobaczę, jak ci idzie, jak będzie dobrze szło, to ja wtedy sobie przeskoczę za drogę na, na ten drugi kawałek i tam będę siał.
Mhm.
Będziemy siać pszenicę, bo akurat mamy taki okres, że fajnie pszenica będzie, będzie to dobrze wyglądało, jak będziemy siać. Powinno ładnie wzrosnąć. Później ewentualnie jak pojutrze czy po pojutrze zobaczymy jeszcze, sprawdzimy te pola, jak to wyszło, nie? Także kawę wypiliśmy, lecimy do traktoru.
No dobra.
Pokażemy jeszcze, jak tam te siewniki wyglądają w ogóle.
Także prowadź, bo ja nie znam okolic.
Dobra, chodź. Tylko drzwi zamknij, bo żeby muchy nie leciały, nie?
Dobra. Zamykam.
Dobra, słuchajcie kochani, mamy tutaj Fynda. Ja mam swój siewnik, tutaj stary siewnik wygrzebałem jeszcze. Normalnie to ja tym nowym siewnikiem robię, bo już tego starego nie używam. No ale jak jest bracki, no to pomoże. Mam nadzieję, że się tam ogarnie, pokażę mu co i jak, jak to ma wyglądać. Więc ja będę Fendtem jechał, Marek będzie jechał renówką z tym siewnikiem Poloneza. Stary siewnik, kiedyś go używałem. Także Mareczku, dosypiemy ziarek do twojego.
No co tam? Siadać?
Poczekaj chwilę, bo jeszcze musimy ziarka do, do twojego nasypać, wiesz?
Dobra, dobra.
Nasypiemy ziarka i wtedy ten. I wtedy e, pojedziemy na pole. A pole, chodź, pokażę ci, żebyś potem nie błądził.
Przyjdę.
To tutaj pojedziemy, rozumiesz, od razu za stodołą, tylko tu na rów będziesz musiał uważać, żeby w rów się nie wpieprzyć.
Mhm.
Tu masz drogę, rozumiesz? I tutaj sobie tą drogą na spokojnie przejedziesz. I tutaj zaczniemy na tym kawałku. Tu łącznie, tu na wprost jakbyś jechał, to tam do drogi dojedziesz, tam jest za drogą drugi nasz kawałek, nie? Ja tu mam łącznie osiemnaście hektarów tej ziemi, nie?
Aha.
Tak jak widzisz, tak jak widzisz na lewo, na prawo i do, do przodu, to wszystko jest moja ziemia, nie?
Okej, dobra.
Także mamy tutaj osiemnaście hektarów, nie? Dobra.
Nie wiem, czy coś ci pomogę, ale postaram się.
Pomożesz, zaraz tu przyjedziemy na pole, zaraz ci pokażę co i jak. Wsiądź do tego, wsiądź do ciągnika, odpal go.
Dobra, już siadam.
Tam wiesz jak odpalać, nie?
Tak, tak, tak. Już się nauczyłem.
Dobra, podnieś siewnik, tam masz taką, taką wajchę po prawej stronie, z tyłu.
Yy, do, dobra, widzę.
O, tak, podniosło, czekaj.
Idzie czy nie idzie? Dobra.
Dobra, tu wszystko masz czyste, przygotowane. Wiesz co, Marek, dawaj, yy, jedź za mną, jedź za mną.
Okej.
Kurwa, o jest, a jedź, dobra. O ja pierdolę, ja coś czuję, że tu będzie pourywane nie jedna rzecz. Dobra, Marek, słuchaj.
No, Boże, led, ledwo co przyjechałem tutaj.
Ledwo przyjechałeś.
A to dwieście metrów.
<laughs> Wsiadaj do tego trakturu. Ja będę do ciebie mówił, co masz robić.
No. Dobra, jestem w środku.
Odpal go. Podjedź kawałek do przodu. Pomału, pomału. Dobra. Opuść teraz siewnik.
Yy, tą wajchą po prawej.
Tu mam wajchą po prawej stronie, co masz.
Dobra, poszło. Ono...
Dobra, włącz tam go. Wiesz, którym, nie? Tam ci pokazywałem.
Dobra.
No i jedź pomału.
Uważaj, żebym cię nie przejechał.
No i kurwa, jakoś to sieje, dobra.
Wolniej, w- czy, czy...
Marek, Marek!
Eee, No.
Czekaj, czekaj, muszę dawkę podkręcić, poczekaj.
Dobra. Coś włączyć, wyłączyć, czy...
Dobra, jedź teraz, jedź teraz.
Dobra.
No i elegancko mu idzie, no i niech tak do drogi jedzie. I będzie dobrze. O, ale kurwa krzywo on jedzie, o matko bosko. To widać, że to z miasta. Między się nie trzyma. Dobra, kochani, ja lecę po swój ciągnik. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek, który w miarę będzie krótki, mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu. Zobaczymy, co z tego będzie. Bo powiem wam szczerze, nie dość, że pierwszy raz zaczynam nagrywać, to jeszcze brat mi przyjechał. Z bratem troszkę gadałem. Brat chwilę u mnie pomieszka. Mu tam się troszkę te drogi życiowe po, po, pokiełbasiły, że tak powiem, jest na takim dość dziwnym zakręcie. No ale tak jak większość z nas, no. Każdy z nas ma jakiś dziwny zakręt. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do następnego. Trzymajcie się. Pozdrawiam, Mariusz.